Kilkudziesięciu wystawców, pokazy, warsztaty oraz zajęcia edukacyjne dla najmłodszych. W Technicznym Ogrodzie w Gorzycach odbyła się Akademia Ratownicza SAREX-25. To ogólnopolska inicjatywa, która cyklicznie jest organizowana w innych miejscach kraju. Celem jest przede wszystkim edukacja i pokazanie potencjału poszczególnych służb odpowiedzialnych za funkcjonowanie systemu bezpieczeństwa. Za organizację Akademii odpowiada kilka podmiotów. To grupa poszukiwawczo-ratownicza Nocny Tropiciel Renegade Sarex, Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych, Służba Poszukiwania i Ratownictwa Lotniczego ASAR, Morska Służba Poszukiwania i Ratownictwa SAR, Wodna Służba Ratownicza oraz Uniwersytet Kaliski imienia profesora Stanisława Wojciechowskiego. W tym roku do grona organizatorów dołączyła również gmina Gorzyce.
Akademia Ratownicza SAREX powstała jako element promocyjny podczas ćwiczenia taktyczno-specjalnego SAREX organizowanego przez Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych. Jest to największe w kraju ćwiczenia z zakresu lotnictwa, ratownictwa lotniczego i ratownictwa morskiego. Podczas jednej z edycji postanowiliśmy przygotować taką akademię, która będzie promowała i edukowała o ratownictwie, o szeroko pojętym bezpieczeństwie. I tak naprawdę przez ostatnie lata przerodziło się to w cykliczne wydarzenie.
Od wielu lat współpracujemy z wojskiem, praktycznie ja to już od powodzi, czyli 15 lat. A jeśli chodzi o ćwiczenia i związane działania z ratownictwem, z pomocą ludności cywilnej, od 5. W ubiegłym roku mieliśmy zorganizować właśnie taki event promujący wszystkie służby, które pomagają ludziom i mieszkańcom w sytuacjach kryzysowych. No nie wyszło, powódź przeszkodziła nam, która była na południowym zachodzie Polski, więc zrobiliśmy to teraz.
Celem jest przede wszystkim zaprezentowanie wyposażenia oraz potencjału poszczególnych służb oraz instytucji odpowiedzialnych za szeroko pojęte bezpieczeństwo. To nie tylko wojsko, policja i straż pożarna, ale chociażby pogotowie ratunkowe, ochotnicze straże pożarne, sanepid i wiele innych podmiotów.
Każdego roku mamy edycję morską, która odbywa się nad morzem, edycję tak zwaną górską, która odbywa się na południu Polski, w tym roku są to Gorzyce. Jest też edycja finałowa, taka podsumowująca cały rok. W tym roku jest to Wielkopolska w Krotoszynie. I bardzo fajna edycja SAREX Kids, jest to edycja stricte skierowana do dzieci i młodzieży. W tym roku w Wieruszowie w województwie łódzkim, 7 czerwca się odbędzie. I tam są warsztaty, zajęcia, konkursy, tak naprawdę przez zabawę do wiedzy.
Mamy tu służby wojskowe podległe ministrowi obrony, mamy służby mundurowe podległe ministrowi Spraw Wewnętrznych, mamy Państwową Straż, Ochotnicze Straże, mamy stowarzyszenia, które zajmują się ratownictwem czy medycznym, czy wodnym, jak również instytucje podległe wojewodom czy starostom, które też w sytuacjach kryzysowych odgrywają bardzo ważną rolę.
Myślę, że to taka impreza, która przede wszystkim uświadamia ludzi, jak wygląda nasze bezpieczeństwo, że trzeba o niego dbać, ale są też specjalistyczne służby, które profesjonalnie o nie dbają, także jak widzimy od najmłodszych po emerytów, wszyscy są zainteresowani, świetnie przygotowane stoiska, wielkie zainteresowanie wydarzeniem. Na większości z tych stoisk można się zapoznać z wieloma rzeczami, które są nam po prostu przydatne, jeśli chodzi o dbanie o własne bezpieczeństwo w codziennym życiu.
Poza bogato wyposażonymi stoiskami bardzo ważne były pokazy. Dzięki temu mieszkańcy mogli zobaczyć, kto i w jakim zakresie odpowiada za prowadzenie akcji ratunkowej. Dla wszystkich służb była to także szansa na zgrywanie oraz rozwijanie współpracy. Poruszono m.in. tematy zarządzania kryzysowego, ewakuacji oraz co należy zrobić, gdy sami staniemy w obliczu konkretnego zagrożenia.
Jesteśmy na pokazie. Jest to działanie symultaniczne związane z wypadkiem drogowym przy przejściu dla pieszych. Zespół ratownictwa dociera na miejsce zdarzenia, policja zabezpiecza to miejsce zdarzenia pod kątem bezpieczeństwa, dojeżdża straż pożarna, czyli mamy do czynienia ze współpracą wszystkich służb ratownictwa w sytuacjach zagrożenia, bezpośredniego zagrożenia zdrowia i życia ludzkiego. To jest bardzo ważne i bardzo istotne, jeżeli chodzi o czas, o pomoc i o zwiększenie szans przeżycia tych osób poszkodowanych.
Poznajemy się nawzajem, wielu z nas się już zna, bo są tu koledzy z Warszawy, z Rzeszowa, z Lublina, z Niska, Sandomierza, ale też nawzajem się poznajemy i często w sytuacjach kryzysowych się spotykamy i wówczas właśnie takie kontakty, gdy już się znamy, bardzo upraszczają i ułatwiają nam współpracę.
Udział w Akademii wzięli także lokalni samorządowcy oraz przedstawiciele parlamentarzystów i Ministerstwa Obrony Narodowej. Poza pokazami w ramach Akademii było również dużo edukacji dla dzieci. Przygotowano także prelekcje, a cennych wskazówek udzielali doświadczeni praktycy. Całość przybrała formę rodzinnego pikniku.
Cel taki trochę edukacyjny dla mieszkańców i też dla dzieci, młodzieży, żeby pokazać te służby, różnice, w jaki sposób działają, ale również pokazać kompetencje, kto jakie ma, a dla dorosłych i dla nas włodarzy jest ważne to, które służby i w jaki sposób należy uruchomić przy jakiejś sytuacji kryzysowej.
Naszą zasadą jest tak, że co roku jesteśmy w innych lokalizacjach.
Bodajże 2 lata temu na terenie Podkarpacia odbyło się ćwiczenie, jeden z epizodów ćwiczenia taktyczno-specjalnego SAREX i dlatego jesteśmy w tym roku z Akademią. Ogólnie rzecz biorąc, naszą ideą i celem jest promowanie bezpieczeństwa i w tych czasach ratownictwa i bezpieczeństwa, żeby osoby wiedziały, jak się w sytuacjach kryzysowych zachować. Wiemy, że tak naprawdę zwykły, przeciętny obywatel wie, że jest policja, straż pożarna, ratownictwo medyczne, ale nie wiedzą o gronie innych służb, które tak naprawdę całą dobę czuwają nad bezpieczeństwem obywateli, jak i kraju.